I za chwilę odmówimy koronkę do sześciu ran Pana Jezusa. A jeszcze słowa samego Pana o Jego ranach. Wezwania do najświętszych ran wyjednywać będą Kościołowi nieustanne zwycięstwa. Powinniście ciągle czerpać z tych źródeł ku triumfowi mego Kościoła. Trzeba się bardzo modlić za Kościół Święty. Dopóki rany moje bronić was będą, nie macie się czego lękać, ani dla siebie, ani dla Kościoła. Kolejne słowo Pana Jezusa. Gdy doznajecie przykrości lub gdy cierpienie was przygniata, złóżcie to czym prędzej w moje rany, a ból się uciszy. Trzeba często przy chorych powtarzać: o mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia przez zasługi Twoich świętych ran. Ta modlitwa ulży duszy i ciału chorego. Gdy ofiarujesz moje święte rany za grzeszników, nie zapominaj czynić tego i za duszę w czyśćcu, bo mało jest osób, które by myślały o przyniesieniu im ulgi. Najświętsze rany są dla nich, dla dusz czyśćcowych, skarbem nad skarby. Ofiaruj swoje cierpienie w połączeniu z moimi boskimi ranami za dusze czyśćcowe. I jeszcze ostatnie słowo Pana. Dusza, która za życia swego śmiertelnego czciła rany Pana naszego Jezusa Chrystusa, korzystała z ich zasług i ofiarowała je Ojcu Przedwiecznemu również za dusze czyśćcowe, będzie miała przy sobie w chwili śmierci Najświętszą Maryję Pannę i Aniołów. A Pan Jezus ukrzyżowany w całym blasku swej chwały przyjmie ją i ukoronuje wieńcem niebieskim jej czoło. Pragniemy więc, Panie, ofiarować nasze cierpienia z Twoim cierpieniem, nasze rany z Twoimi ranami ofiarować Bogu Ojcu, choć to może niewiele znaczy samo przez się, ale w zjednoczeniu z Tobą ma na pewno to wielką wartość, co czynimy dla Twojej miłości, dla Twoich ran. Modlimy się więc teraz również za dusze czyśćcowe, koronką właśnie do ran Twoich przenajświętszych.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego,
Pana naszego, który się
począł z Ducha Świętego, się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego,
narodził, wstąpił do piekieł, stamtąd przyjdzie
gdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, zmartwychwstanie, żywot wieczny.
Ducha Świętego, ciała
Amen. Pierwsza rana, rana Pana Jezusa na właśnie prawej dłoni, bo od tego zaczęto przybijać do krzyża Pana, właśnie od dłoni prawej. Panie, miłujemy i całujemy w duchu tą ranę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Druga rana Pana Jezusa na lewej dłoni. Miłujemy i całujemy w duchu, Panie, tą ranę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Trzecia rana Pana Jezusa na prawym ramieniu. Miłujemy i całujemy w duchu tą ranę Twoją, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Czwarta rana Pana Jezusa na sercu. Panie Jezu, miłujemy i całujemy w duchu tą ranę serca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Piąta rana Pana na prawej stopie. Panie, miłujemy i całujemy tą ranę Twoją. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Szósta rana Pana Jezusa, rana na lewej stopie. Miłujemy, Panie, i całujemy w duchu tą ranę Twojej lewej stopy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Który za nas cierpiał rany,
Jezu Chryste,
zmiłuj się nad nami i Ty, która współcierpiała, Matko bolesna,
przyczyń się
za nami.
Panie Jezu Chryste, dziękujemy Ci za ten czas rekolekcji i za nowy czas po rekolekcjach, bo umocnieni Twoimi ranami będziemy mogli jeszcze lepiej służyć Tobie. Panie Jezu Chryste, uwielbiamy Twoje święte
Uwielbiamy Twoje święte rany.